Dzień dobry, shalom! A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, znajomyzajonca z tej strony Medieval 2 Stainless Steel, drugi sezon Krucjatowej Polszy. Zapraszam bardzo serdecznie na Discordzika, Patronite'a, Twitch Streama oraz drugi kanał znajomyzajonca. Po więcej syndykalistycznych wataszków, więcej syndykalistycznej zawartości. Ostatnio co my robiliśmy, bo już nie pamiętam. My ostatnio walczyliśmy gdzieś tutaj z Wenecją. A tutaj trwa nasza wielka ofensywa. Wielka nasza ofensywa. Trzy armie zgromadzone przez wojska Polski ruszyły, aby w końcu połączyć nasze prowincje. Jeżeli chodzi o nasze terytorium. Trzeba będzie zdobyć wielkie bizantyjskie miasto Konya z gigantycznym garnizonem, z gigantycznymi murami. Także zaczniemy od pozbycia się tej niewielkiej armii.
Coming, my enemy!
Słuchaj, czy musimy z nią walczyć? Którą armią chcemy oblegać? Bo to jest taka armia.
An honor to serve.
To jest taka armia. I to jest taka armia. Poważnie, na tyle lat, co my gramy te różne Total Wary, Medievala, to ta seria, ta Polska, to jest najgorszy, najsłabszy, najbardziej spaczony, odklejony zestaw jednostek, jakim przyszło mi walczyć. Poważnie. Drugi raz bym czegoś takiego nie robił. <laughs> Drugi raz bym czegoś takiego nie robił. Dobra, wy będziecie to sobie oblegać chyba. Czekaj, może tą armią lepiej. Ta wydaje się taka najbardziej bezużyteczna. Weźcie sobie to po prostu oblegajcie. Będziemy to przez te 9 tur oblegać prawdopodobnie, bo szturmować nie widzę, zwłaszcza że to jest generał. Może on nie jest zbyt doświadczony. A widzę, że też polegają na najemnikach, bo to jest najemna jednostka i to jest najemna jednostka. Są oczywiście bizantyjskie, ale ta armeńska piechota
An honor to serve, my lord.
to są nasze najemne jednostki, z których my głównie korzystamy. Dobra, ty pójdziesz oblegać Ankarę z drugiej strony, turecką, seldżucką Ankarę.
Be with us, men. We march to battle.
Natomiast Borgia z Moskorzowa będzie pewnie biegał dookoła i pilnował, żeby te oblężenia nie zostały przerwane. Stań sobie na razie na środeczku. Stój sobie ładnie na środeczku tę armię, bo tutaj jest turecka armia bizantyjska, może się same powybijają. I na razie tak będziemy stać. W następnej turze spróbujemy... A to jest w ogóle twoja stolica! Z dziedzicem frakcji. W następnej turze to przeatakujemy. Na razie tutaj stój i chilluj. Te armię też dałeś jako garnizon do Smyry.
My lord.
A wy w sumie coś chyba ścigaliście. Nie wiem, to wracaj na front.
Combining. March.
Gdzieś tu też nasi kupcy właśnie podążali na północ, żeby handlować bursztynek, bursztynek, bursztynek.
Tomorrow's journey awaits.
Zielony ma ogonek. Dobra, za jedną turę. Nie, to jest angielski Richard!
Have you something new to trade with us?
O ty bandyto jeden. O ty bandyto jeden. Dobra, spróbuj. Już taki kawał zaszedłeś, że nie opłaca się nim wracać. Albo ci się uda, albo ci się nie uda go przekupić. Natomiast Mściwój z Tęczyna udaje się w kierunku Papal State'u oraz Sycylii.
Can I help? Without question, my lord. Tomorrow's journey awaits.
Papal State oraz Sycylii, żeby zawiązać sojusze i przekonać papieża, że jednak jesteśmy miłą, sensowną Polską.
Your will shall be obeyed.
Są jakieś niedobitki z ich armii, które chcą się ewidentnie bić z jakiegoś powodu.
Yes. Leave your mercy behind, men. We shall show them none.
Damy radę odpalić nocną bitwę? Nie damy rady odpalić nocnej bitwy. Połącz te jednostki.
My lord.
Super, fajnie. To Durazzo to jest miasteczko, nie? To nie jest fort, to jest miasteczko. Dobra, poczekaj sobie tutaj, daj niskie podatki, jak przystało na pana Aragorna. Sprowadzimy posiłki i pokminimy co dalej. Może jakąś katapultę przytargać, to jest dwóch generałów, których możemy zabrać. Skopia ma zarządcę, ma zarządcę. Tutaj te wszystkie miasteczka mają zarządcę, bo teraz to jest wysyp generałów w okolicach naszej stolicy. Także na razie muszą sobie siedzieć, potem pójdą jako wsparcie. Z Sofii możemy coś zabrać, możemy ciebie zabrać, możemy ciebie zabrać. Tych madziarskich kawalerię strzelecką, missile atak 5, melee atak 6. Może być. O, są wschodni Spearmeni. O, właśnie, was potrzebujemy. Tylko że was potrzebuję na froncie wschodnim z atak 2? Aha, myślałem, że wy jacyś lepsi jesteście. No ale defensywa 13. Mają lepszy armor, więc tam ten ostrzał kawalerii łuczników Mongołów by lepiej znieśli. Także ich by się przydało na wschód i testujemy też na wschodzie nową taktykę. Znaczy przetestujemy taktykę. Czyli hordę polskich kuszników spróbujemy wysłać na Mongołów i zobaczymy, czy da radę. Na razie będziemy w Mosulu gromadzić wszystkie jednostki, które...
My lord.
Znaczy w sumie armię będziemy gromadzić. Będziemy gromadzić armię tych konnych łuczników. Tych w sumie szpitalników naszych też wyślij na front wschodni.
We move onward tomorrow.
Wszystkich ich pościągaj. Ty lecisz na południe i ty lecisz na południe, bo wznowiliśmy przez przypadek wojnę z... Przez przypadek wznowiliśmy. Ohoho! Ty, może ta Jerozolima idzie nam z Mongołami pomóc. Tak się szykuje do przeprawy przez piaski pustyni. Wznowiliśmy przypadkiem wojnę, nieudanym zamachem wznowiliśmy wojnę z Ajabidami. Dobra, awansuj sobie powolutku. Gdzieś tu jeszcze jeden szpieg był? Jest jeszcze jeden. Bo jeden nam zginął, Szafraniec żyje, mój ulubieniec. Szafraniec the Killer. <laughs> Po częstochowskiej szkole asasynów. Dobra, świetnie. Ile ty masz? Ty będziesz miał chyba już maksymalny poziom? Czy jeszcze jedna gwiazdka? Nie, masz dwa. Co ty dostałeś? Powiększenie świty +1. O, +1. Dobra. To spróbujemy w następnej turze szafrańcem poeliminować członków rodziny egipskiej.
There will be much honor in defeating you, noble
Miała wyjść cicha, zgrabna akcja, no wyszła jak zawsze. Widzę, że jakieś budyneczki możemy pobudować. To teraz sobie poskaczę po budyneczkach i zobaczymy, co my możemy tu już budować. Daj jeszcze stąd szpiega. Pójdziesz podglądać Tabriz, bo my widzimy, nie widzimy zadowolenia. Ale populacja -1, ciekawe. I wyszli stąd armią. Stań tutaj bliżej kapłanami. Niech wszystkie drogi, bramy wjazdowe będą obsadzone przez naszych kapłanów. Zadowolenie plus 65. 65 to jest ta krytyczna wartość, która daje możliwość odpalenia buntów. Przy 70 się nie odpalą, ale 65, no chyba że AI bot ma inaczej. Tutaj nie wiemy, ile jest, ale jest... Oj, to jest 69 pogaństwa, oni też się nawracają. Ty, no papa, i daj krucjatę. I widzę, że kolejna armia idzie. 5 tur. No przydałoby się, żeby zaszturmowali ten Bagdad. Bo wychodząc z miasta, to ich nigdy nie pokonamy.
We march to our enemies'
Kapitan Orda, kapitan Mama.
No jak z tym walczyć? Jak z tymi armiami walczyć? No nie da się. Jak nie będą nas szturmować, tylko oblegać, to nic nie zrobimy. Dobra, znajomy końca tury, znajomy końca tury. Szturmują. Proszę państwa, bitwa o Bagdad. 900 naszych obrońców, którzy przetrwali oblężenie, stawią czoła ponad 2000 armię hordzie mongolskiej, złożonej z konnych łuczników, łuczników i ciężkiej piechoty. Mają 4 tarany, 2 drabiny, 2 wieże oblężnicze, także prawdopodobnie wszyscy zginiecie razem z Bolesławem Konquerorem. Ty byłeś kimś ważnym w naszej dynastii? Mentor, książę Antiochu. A, ty byłeś zdobywcą Antiochu. Czekaj, czy ty jesteś 83 lata? <gasps> On może jeszcze pamiętać Polskę naszą. Nasze Krakowy, nasze Toruń on może pamiętać i polegnie w obronie Bagdadu. No cóż.
Ah! Now they are doomed! Attack!
<laughs> No nie wiem, czy oni są zgubieni, to raczej my jesteśmy zgubieni. Ale 83-letni polski piastowski rycerz polegnie jak rycerz, walcząc z hordą mongolską. To będzie piękne, to będzie piękne, no chyba że wygramy. Nie tak zapamiętałem Bagdad z Asasyna Miraża, ale spoko, może być. Będzie jakaś przemowa odnośnie hordy mongolskiej?
God and Mother Church condemn our foes with good cause, for they are an unnatural hellspawn. Do not think that killing them is a sin. It is a holy duty.
Ja, totalen Krieg, für und Vaterland, ja. A, to już. No to niezłą przemowę machnął nasz 83-latek. Jak oni blisko tych murów są, co jest? Plus jest taki, że nie mają żadnych machin oblężniczych. Spróbujemy, nie wiem, wyjechać częścią bezużytecznej kawalerii, żeby ich spowolnić, żeby wieżyczki więcej strzelały. Mamy w sumie tylko jeden oddział ciężkiej piechoty i to ciężko nazwać ciężką piechotą, bo go to prawie nie ma. Tego oddziału, no ale jest jak jest. No nie wygląda. A nie, mamy jeszcze jeden, dobra, spoko. Tylko co będzie bronić bramy? Nie mają ciężkiej jazdy, to jest też plus. Ty, wy nie mogliście paliczków rozstawić przypadkiem? Dacie A nie, wy nie rozstawicie paliczków na drodze, cholipka. No dobra, to zaczynamy. Zaczynamy wielkie oblężenie prowadzone przez armię mongolską. Wy od razu wyjeżdżacie, wy też wyjeżdżacie, bo was jest tak mało, że wy nic nie zmienicie. Jedyne co możecie zrobić, to zaszarżować na ich drabiny, na oddziały niosąc drabiny, żeby ich chwilę spowolnić, żeby nasze wieżyczki, łucznicy i oszczepnicy mieli chwilę więcej czasu na niesienie tych drabin. Także od razu wjedź tutaj.
I od razu wiedź. Kto trzyma taran? Taran trzymają łucznicy. Patrz, jak zasłonił łuczników tą ciężką mongolską piechotą. To pojedziesz tutaj. Drabiny chyba, znaczy taranu nie ma szans zatrzymać. Wiedź tu. Tu dzbanie. Wiedź tutaj. O, w ten sposób. Dobra, zatrzymałeś ich. Jedź dalej. Jedź dalej. Idź dalej. Idź dalej. A, i teraz bramy nie możemy zamknąć. Ci już spanikowali? Tak, ci już spanikowali. No to nieźle. Łucznicy ich porozstrzelali. No zobacz!
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
Tylko że teraz brama jest otwarta, nie? Troszeczkę komplikuje sprawę. Ale szczerze, to chyba nawet wolałbym, żeby oni zostawili machiny oblężnicze i wszyscy lecieli do bramy. <laughs> Jaka horda leci. Szczerze, to by było nawet lepiej. Zamkniemy tą bramę, czy już nie? Bo jeżeli już nie zamkniemy tej bramy, to fajnie jakby po prostu wszyscy zaczęli atakować od strony tego. Ta, ci zostawili drabiny, bo wtedy po prostu ich tutaj zablokujemy. Jep, oni wjeżdżają, oni zdecydowanie wjeżdżają tutaj. Dobra, mamy na szczęście naszych elitarnych włóczników. Możesz dostać troszeczkę kawalerii do pomocy. Te drabiny zostawili, tak? Jeżeli te drabiny zostawili, to ci łucznicy mogą strzelać, ci mogą rzucać, ci ciągną taran. Z tej strony też drabinę zostawili, też zostawili. To ściągniesz z tej strony... Aha, na te drabiny to w ogóle nie mieliśmy co sensownego ich odpierać. No dobra, no to w takim razie ta ciężka piechota musi się zmierzyć z ich ciężką piechotą. <laughs> Jaka horda! Że plus jest taki, że to wszystko są konni łucznicy, więc jakbyśmy mieli dobry oddział włóczników, to byłaby szansa ich zatrzymać. No dobra, no ciężka jazda. Chyba że... Gdzie to jest inna brama? Inna brama jest dopiero tutaj. Dobra, wiecie co? Spróbujemy. Pojedziecie naokoło. Spróbujecie wyjechać. Mogłem sobie wcześniej was to rozstawić. Jezus, ale rzeź.
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
No modlimy się, żeby coś się zmieniło. Modlimy, modlimy. Zatrzymasz ich w tej bramie, lejesz ten ogień gorący. Jezus, teraz jakbyś siurnął tą wrzącą oliwą, to byłoby idealnie.
The enemy siege tower has reached our walls. May God keep our swords sharp.
O Jezus, ale młyn, 13 FPS-ów. Najgorzej. Nie, nasze jednostki uciekają. Walczyć! Walczyć! Sam Bolesław the Conqueror, 83-letni polski szlachcic będzie szarżował tą hordę mongolską.
The enemy siege tower has reached our walls.
Oh. No nie wygląda to najlepiej.
May God keep our swords sharp.
Nie wygląda to w ogóle.
From fire to flame, our general lies slain upon the battlefield.
Aha, on już zginął. Aha. No dobra, Polek jak rycerz. Polek jak rycerz walczył za wielką Polskę. Za wielką Polskę od Konstantynopola po Bagdad. Polski sztandar upada przed hordą mongolską. Nasi jeszcze siedzą na murach.
Bo tam horda mongolska nie może wjechać. Ciekawe, czy obronią się przed tymi ciężkimi jednostkami piechoty. Ci wchodzą jakimś tajemnym przejściem tutaj na te mury. Po jak się wylali. O Jezus. Po jak się wylali tym tajemnym przejściem. Dajecie radę? Ich jest 75, was jest 61, no ale no macie wsparcie tych wszystkich łoszczepników i tego wszystkiego, prawda? <laughs> Jak strzelają, te wieżyczki walą cały czas w nich? Mam nadzieję, że tak. Aha, chłop tam z minaretu nawala, spoko. Spoko, niech będzie. Proszę ich atakować, oni cały czas stoją i strzelają. Teoretycznie, a nie, bo oni wchodzą kolejnymi jednostkami na mury. To już wszystko zginęło na tych murach, jeszcze tylko ci się bronią. A z prawej strony? Z prawej strony już tylko kusznicy w sumie zostali. I też wszyscy zginą. No nie dało się tego obronić. Znaczy niepotrzebnie przez bramy tak szybko się przelali, bo tak to byśmy chwilę czekali, aż taranem rozwalą. Ale no nie było szans. Jeżeli by coś komputer, oponent nasz mongolski głupiego nie zrobił, to nie było szans ich zatrzymać. Pewnie nawet stojąc pod murami by nas wystrzelali taką hordą łuczników. Jedzie husaria. Trochę spóźniona i nie husaria, bardziej kwazemerscy najemnicy, ale jadą. Może jakbyśmy ich zablokowali w bramie, zabili generała i potem wjechali kawalerią na plec, to może na moralki byśmy to wygrali. Znaczy to takie... Aha, to dobra szarża, panowie. Mieliście tyle płaskiego terenu, żeby się rozpędzić i zrobić szarżę. Co wam przeszkadzało? W czym był problem? I ciężka jazda wjechała w łuczników! Oni... A! Co tu się wydarzyło? Czemu ci łucznicy nie zostali stratowani? Jeszcze nasi zginęli, rozumiesz, w tej szarży? To jest hit! Walczyć tych dwóch, no właściwie jeden milicjant z włócznią obroni się przed tą hordą mongolską, która wlewa się i zalewa mi FPS-y. No jest jak jest, ci łucznicy jeszcze bronią murów. Dobrze. Nawrotka jeszcze raz na tą szarżę na tych łuczników. Trzeba dziś zadawać straty tym Mongołom, prawda? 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 No dobra, ale połowę tej armii wybiliśmy, no. Bolesław the Conqueror miał piękną rycerską śmierć w obronie Polski i naszej wiary jezuskowej. Żeby się bronić przed tymi Mongołami, <clears throat> no to spróbujemy przez to zastosować tą taktykę tej hordy naszych kuszników i konnych strzelców własnych. Bo dopóki Papaj nie da krucjaty, to nie ma szans, żebyśmy ich atakowali. Możemy też po prostu wysyłać hordę agentów i polować na ich rodzinę, tylko problem jest taki, że oni mają pewnie większość Rosji i teraz bieganie tam od miasta do miasta ruskiego i szukanie tych członków rodziny to jest może nie niemożliwe, ale... Aha, zostaw! Zostaw! Tylko Częstochowska Szkoła Asasynów ma licencję na zabijanie. Dobra, przeżył. Dobrze. Gildia Mistrzów Asasynów. Bierzemy za 3000. Biorę. Biorę. Osada okupowana Bagdad. No niestety, no Bagdad miał być naszym... Assassinate the Heretic?
Papież każe nam zasasynować jakiegoś heretyka. Okej, nawet papież słyszał o częstochowskiej szkole asasynów. Bagdad miał być naszą i tak wysuniętą placówką do obrony, bo te dwa forty miały polegać na obronie, tylko szkoda, że tam zginął nasz ten Bolesław Conqueror. Szkoda, szkoda, szkoda. Rekrutuj tych konnych łuczników. Damy radę jakąś armię sklecić tych konnych łuczników, żeby tu z nimi zawalczyć? Może być ciężko na razie. Dobra, zaraz zobaczymy. Tak, kapitan Jarosław, osada oblężona. Oni to oblegają, śmierć nawiedza kraj, świętopełk, raport z końca tury. Znowu jakiś gigantyczny zastrzyk gotówki. Najlepiej rozwinięta frakcja HRS, spoko, agent znaleziony. Wieści rodowe. Zginął arystokrata, przyczyny naturalne. Szpieg, aha, dobra, no to szpieg może być. Zginął arystokrata. Bolesław the Conqueror walczył do końca za Wielką Polskę i tragedia w rodzinie, jakaś Salmolea zginęła, spoko. Kardynał umiera z Crusader Statesu i bardzo dobrze. A raport budowlany Dominikanów Burdelik, spoko, przyjmiemy. Big House'ik, zbuduj Ballista Tower, bo to jakaś armia Kijowa idzie. Zrekrutuj jakichś łuczników do obrony. Żeby czegoś głupiego nie zrobili, kolejnego frontu nami sobie nie otworzyli, bo tak, bo trzeba bić zająca po kesko, więc wszyscy się na niego rzucają. Tu zrób może baraczki lepsze. No to jeszcze już pełny stack stoi tej armii. Umie jest. Rekrutuj, zrekrutuj. Wszystko rekrutuj tam, co my będziemy się. Wszystko rekrutuj jak jest. O, i tu się zrobił kościółek, to możesz kolejny kościółek zrobić. No i fajnie, dobra. Mamy 30 tysiąców. Tu armię leco, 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 leco. Spróbujemy zdobyć Ankarę.
We will make them fear you. We march!
Spróbujemy zdobyć Ankarę. To jeszcze jakiś najemnik. O, ale tu najemników możemy brać. No proszę, proszę, daj tych najemników. Masz jakiegoś slota wolnego? Nie masz slota wolnego. Dobra, zaatakuj.
An honor to serve, my lord.
Zaatakujemy Ankarę. Tu jest turecki, seldżucki dziedzic frakcji.
Honor and courage, soldier. We march to war.
Jakieś śmieciowe jednostki. No, piękne zwycięstwo.
Faith and courage have made us victorious.
Eksterminacjonen, bardzo dobrze. Relacje pogorszone ze sułtanatem, nic dziwnego, opór jest daremny.
Praise God for this gift of victory.
Pięknie. No i ej, w sobie w te trzy armie byśmy dali radę Niceę zająć. A na pewno ją oblegać skutecznie.
My lord.
Ciekawe.
March! We shall not relent, ever!
Dobra, pozbędziesz się tych armii byzantyjskich, co tu biegają.
Leave your mercy behind. They deserve nothing less than death.
Świetnie. I po zdobyciu Ankary naprawisz budyneczki.
Mercy behind men. We shall show them none.
I zbudujesz kościółek Boży i niskie podatki, jak za pana Aragorna były. Bardzo dobrze. Tesalonika, czy wy naprawdę musicie oblegać to miasto?
Forward.
To jest trzech generałów.
Orders.
Jakbyśmy was zaatakowali...
God be with us, men.
Ile to jest jazdy, o rany.
March to battle.
Dobra, to na razie będziemy się bronić. I te armie weneckie sobie poszły. No dobra, to skoro te armie weneckie sobie poszły, zostawimy tu jeden oddział garnizonowy mobików.
Your will shall be obeyed.
Połączymy się z tymi mobykami, połączymy się z tymi mobykami i połączymy się z tymi mobykami i pójdziemy na tą byzantyjską fortecę, a potem na Ateny?
Forming a huge and fearsome force. Yes, bringing our armies together.
Chyba nie, za duży garnizon, zobaczymy.
Forming a huge and fearsome force.
Chyba że to będą słabe jednostki węgierskie. Ty, Węgrzy mają tylko...
We march to our enemy's doom.
Bo oni stracili Budapeszt, Kraków stracili, my ich tutaj na południu pokąsaliśmy, oni mają Transylwanię, mają tutaj ten zamek w Karpatach. Tu chyba generała ukradliśmy księżniczka, mi się wydaje. Raz, dwa, trzy i cztery w Atenach. I to mogą mieć tylko cztery osady. Chyba że tutaj nie, no bo tu jest też Chorwacja jest rzymska, znaczy rzymska, niemiecka. Okej. Może Węgry przestaną istnieć przy odrobinie szczęścia. O, to jest w sumie armia sycylijska.
Is there something I can do for you, noble?
Chcielibyście sojusz? Demanding. Jesteście też sojusznikiem Holy Roman Empire'a, walczycie z Wenecją i Bizancjum, że walczycie też z Węgrami, no to czemu wy nie chcecie sojuszu? Mamy wspólnych sojuszników, mamy wspólnych wrogów, czym jest problem? Czym jest problem? Zapłacę wam. Masz te 5000. Masz te 5000. Sojusz. Ma pan informację 5000. Bo naprawdę nie chciałbym, żebyście teraz zaczęli nas atakować.
We cannot quite accept it.
No rozumiesz, bo ja nie rozumiem tej dyplomacji. Kompletnie nie mam pojęcia, jak...
Another suggestion from your leader for us?
Sojusz! A zapłacę 10 tysięcy, a oni nas po prostu zdradzą i zaatakują, rozumiesz? Rozumiesz?
I am afraid I must goodbye.
To jest hit.
It has been a...
To jest po prostu hit.
But tomorrow's journey awaits.
Chyba że on nie chce sojuszu, bo on chce nas zaatakować. Bo teraz graniczymy przez Trypolitanię i Cyrenajkę. To niby jest jakiś śmieszny garnizon. Tu niby coś jest, niby inkwizytor pilnuje drogi, a szpieg nam podświetla, ale wiecie jak jest. Dobra. To co zajączki lubią najbardziej. Asaszyństwo.
Whose time is up? Who is my target?
Szafraniec the Killer, 44% szans.
A target, please.
No spróbuj.
That's all I need.
Spróbuj, może się uda. Może ten kamień przygwoździ tego egipskiego szlachcica. Proszę, proszę. Proszę, proszę. Udało się. Shubra saha saha sigidl. Polek. Powiększenie świty. Dobrze.
Whose time is up?
Szafraniec the Killer. Częstochowska szkoła asasynów. A ty sobie dalej na razie 16 to może nie, ale po prostu sobie leveluj na tych kapitanach, żeby wbić wyższy poziom.
Who is my target?
No potrzebujemy tych asasynów. To się powiodło, wzrost cechy, powiększenie świty, dobrze. Ile masz? Ej, to też już ładnie wygląda. Daj kolejnego asasyna. Kolejnego asasyna? A, tu jeszcze jeden był asasyn.
Who is my target?
Dobrze, dobrze, więcej asasynów. Dobra, panie Świętopełku, pan tu idzie, żeby połączyć się z tą armią.
We shall not relent, ever! Orders, my king.
O, wyjmiemy garnizony z
My lord.
tego fortu.
Orders, my king. Men, march!
Wyjmiemy garnizony z
Yes.
My lord.
tego fortu.
Yes. Move out.
I z Danzysia wyjmiemy garnizony, powiedzmy was.
Forming one force. Orders, my king. Orders, my king.
No i tu jest jakaś armia, on prowadzi jakieś armię i zaczniemy ostateczne rozwiązanie kwestii egipsko-alkabowskiej.
We go no further.
W sumie, to ty nie musisz siedzieć w tej Ankarze, wybierzesz jednostki, weźmiesz sobie więcej najemników i pójdziesz w kierunku Nicei.
Honor to serve. Yes. Yes.
Myślę, że pójdziesz w kierunku Nicei i postawisz może tutaj nawet wieżyczkę.
With honor. Yes.
Nawet tu postawisz wieżyczkę. Aha, nie postawisz już wieżyczki.
With honor.
No to przekroczysz granicę. Pójdziemy oblegać Niceę i będziemy w sumie te dwa miasta oblegać.
Cannot go there.
Ty niepotrzebnie tu leciałeś, w sensie pokonasz tą armię, a potem pójdziesz pomóc mu oblegać Niceę.
Shall not relent, ever! You should fear us coming, my enemy!
I wtedy Bizancjum straci Bitynię, straci Lekonię. Tu mają jeszcze prowincję w Palagonosie, Pontusie. Aha, czyli tu jeszcze są dwie prowincje u góry. Rodos może być ich, Kreta jest wenecka i tu mają Epirus. Dobra, no powoli, powoli, powoli nasi wrogowie zaczynają wymierać, tylko nasz największy wróg, najgroźniejszy na razie ma się świetnie. Tutaj na razie mamy tyle tych konnych łuczników. Także łogień będziemy zwalczać ogniem. A, zapomniałem o tych kupcach. Mongolską hordę, mongolskich konnych łuczników będziemy zwalczać naszymi konnymi łucznikami i kusznikami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu musimy się oczywiście wycofać. Chociaż... Ej, spróbujemy zawalczyć. Spróbujemy zawalczyć, bo on ma tylko dwie jednostki zwykłych łuczników, cztery jednostki konnych łuczników, trzeba będzie dużo mikrować. Trzeba będzie dużo kajtowania, spróbujemy. Pokaż, jak wyglądają ci szpitalnicy, bo jeszcze ani razu w sumie nimi nie walczyliśmy. To są ci nasi szpitalnicy z tego naszego zakonu własnego. No fajnie, panowie, waszym celem będzie wyeliminowanie katapult oponenta. Wy się rozstawiacie szeroko, szeroko, szeroko. Szeroko. Szeroko powiedziałem. Coś takiego. No to zaczynamy. Od razu wy możecie pojechać na tą stronę. Wy możecie trochę się z tymi poszczelać. I wy na flankę. A ty jakoś będziesz musiał się przedrzeć do jego trebuszy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy nasi dadzą radę w ogóle wymieniać łoszczał z oponentem. W sumie to możecie od flanek zacząć. O Jezus. No i patrz, od razu trafia, rozumiesz? <laughs> A co to było? No dobra, tak też można. Tak też można. Dobra, i fokusujcie łogi na jednym oddziale, żeby go od razu likwidować. Okej, nasi radzą sobie póki co wyjątkowo słabo.
Nie, ci konni łucznicy mają mniejsze damage od naszych. No chyba, że tam jakaś szybkostrzelność czy coś wchodzi, ale... Statystycznie nasi konni łucznicy powinni być lepsi od nich, a nie czuć tego. Nie czuć tego w ogóle. Spróbuj tą kawalerią zaszarżować, jeszcze nawet nie dojadą. Zaszarżować na... O Jezus Maria. Zaszarżować na konnych łuczników jego, znaczy na zwykłych łuczników. No coś tam zrobiliście tą szarżą. Ale już was nie wyciągniemy stąd. No jest jak jest. Dobra, strzelajcie się z tą lekką kawalerią, oni walczą do śmierci, bardzo dobrze.
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
Wy uciekajcie przed tą jazdą. To jest ich lekka jazda. Halo, panowie, proszę odskoczyć. No to nieźle odskoczyliście. Ej, ta bitwa jest totalną porażką. <laughs> Nie wiem, jak z tymi Mongołami walczyć. No niby z tą ciężką piechotą się udaje ją kajtować, tylko że my zostaliśmy wystrzelani przez ich konnych łuczników, co w sumie... Ja muszę lepiej te statystyki porównać, przeczytać opisy, czy da radę. No i to, że nasza kawaleria nie potrafi trzymać dystansu, to też jest jakiś skandal. Znaczy to jest ich lekka kawaleria, ale no to lekka kawaleria powinna spłynąć od takiej liczby naszych strzelców. Dobra, naszym celem było wyeliminowanie tej artylerii i spróbujemy to zrobić. Przejedziecie panowie tymi konnymi łucznikami i wbijecie się w ich artylerię. W ich trebusze i ty wiedź w tego. Oni mają 4 te trebusze? 4 jednostki? Tak, to są 4 jednostki trebuszy. Nie wiem, czy damy radę, bo cały czas ta lekka kawaleria nas ściga.
Our army is tiring.
No co ty nie powiesz, nasza armia nie istnieje, a nie jest tired. Znaczy nie wiem, czy ta lekka jazda cokolwiek zrobi tym trebuszom.
Drink to swallow.
Kolejna porażka z rąk Mongołów.
Our foe that sups from this foul.
I to jeszcze taka druzgocąca. Albo więcej tych konnych łuczników. No tak, zaakceptuj.
Our foes have bested us.
Zaakceptuj, tylko nie wycofuj się pod mur. Dobra, na całe szczęście nie zaatakował, bo mógł tą jednostkę zaatakować, ona nie miałaby się wycofać i musielibyśmy walczyć garnizonem z miasta. Doblegasz kolejny fort.
Hold your post. They are besieging us.
Kolejna armia mongolska idzie. Generalnie Mongołowie działają tak, że oni są bankrutami, oni nie mogą nic zbudować, nic zrekrutować i polegają tylko na początkowym respie jednostek. Tylko nie wiem, jak duży jest ten resp jednostek, więc w teorii moglibyśmy... O Jezus, asasyni, ile tych asasynów bizantyjskich. Wszyscy zaczęli asasynów robić. Nie wiem, ile my byśmy musieli tych armii przemielić, żeby to faktycznie dało się odczuć, że oni stracili tą całą swoją siłę do inwazji. Nas atakujesz? Nie, zastąpiłeś nam drogę, okej.
Kandydat do adopcji, dawaj, bierzemy ciebie. Gildia dostępca, dostępna w Tamai, asasyńska. Tamaja jest tutaj, nie, nie potrzebujemy. Nie potrzebujemy kolejnej tej. W ogóle zdałem sobie sprawę, że my już połączyliśmy. Prowincja nasza bałkańska, bizantyjska połączyła się z syryjską prowincją bliskowschodnią, tutaj przez Ankarę. Mamy połączenie lądowe. Tutaj cyk, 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 tutaj przez Ankarę i tu przez Kayseri do Adany wchodzi. Także pierwsza część się powiodła. Prowincje połączone, great success. Osada oblężona. Golden Orda, wy to oblegacie, tak?
Sibni Lawadi, infidel! Yallah, my sultan wishes you dead.
Okej, ale to jest chyba spory garnizon. Powinniście dać radę, to jest dużo łuczników. No, mało piechoty. Raport kardynalski z Portugalii nominowany. Nowe jednostki, raport budowlany, wieści rodowe. Lepiej rozwinięta frakcja, raport z końca tury. No i chłop nam choruje. No dobra. W takim razie tutaj dziękuję wszystkim, którzy oglądali do końca. Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jutro. Cześć, cześć.